Cześć, jestem Lui, witam Cię na macie i zapraszam Cię do wyjątkowej praktyki. Jest to praktyka, którą możemy zrobić przed snem, ponieważ wycisza ciało, uspokaja umysł, daje nam takie poczucie miękkości w ciele, będzie dobrą praktyką dla zestresowanych i zmęczonych. Dużo tej praktyki odbędzie się w leżeniu, więc zadbaj o komfort. Nie musisz mieć maty, możesz rozłożyć miękki, wygodny koc bądź położyć się na dywanie. Można tą praktykę zrobić na łóżku, ale łóżko jest za miękkie w moim odczuciu, więc nie do końca wszystkie pozycje będą przynosić taki sam efekt jak na twardym podłożu, ale swobodnie rób jak czujesz, zadbaj o wygodę przede wszystkim. Tak jak powiedziałam, połóżmy się. Połóżmy się wygodnie. Ja lubię leżeć z nogami ugiętymi, dlatego taką teraz wersję leżenia dla siebie wybieram. Jeśli lubisz się rozciągnąć, to połóż nogi prosto przed sobą. Połóż ręce wygodnie z boku, poczuj, jak Twoje ciało leży, opada. Przymknij sobie oczy, tak żeby bardziej być w tym, co się dzieje wewnątrz Twojego ciała i żeby móc poczuć przepływ powietrza. Jak najmniej będzie nas wtedy rozpraszać, kiedy oczy będą zamknięte. Zrób głębszy wdech i powoli wypuść powietrze. Wdech do środka i powoli wypuść powietrze nosem bądź ustami. I jeszcze jeden taki pełniejszy wdech i powoli wypuść powietrze. Poczuj, jak z wydechem Twoje ciało opada. Jak staje się miękkie, może duże, może płaskie. I zaczniemy pierwsze ruchy. Będzie dzisiaj bardzo łagodnie. Postaw sobie stopy na macie tak szeroko jak mata. Jeśli nie masz maty, to tak 60 cm, czyli więcej niż pół metra. I zaczniemy od ruchów skrętu kolan na boki. Kolana opadają na jedną stronę, wracamy kolanami do środka, puszczamy kolana na drugą stronę. Ręce mogą leżeć na brzuchu, możesz sobie rozłożyć szeroko, jak lubisz. Nie spieszymy się w tych ruchach, robimy je zgodnie z rytmem oddechu. I jak jest wdech, unosimy kolana, a jak wydech, puszczamy na bok. Wdech do góry, wydech puszczamy.
I wdech do góry. Teraz rozłożymy sobie ręce na bok, tak mniej więcej jak barki. Ma być to wygodne leżenie, więc jeśli ciężko Ci tak wysoko unieść ręce, to opuść. Jeśli masz wyżej, to raczej skierujemy się do dołu, żeby jak najmniej napięcia było w okolicy barków. I ponownie skręcamy kolana na boki. Teraz pilnując rąk, one dają nam takie podparcie, taki korzeń tej pozycji. Więcej dzieje się wtedy w okolicy barków i górnych pleców, tam gdzie często mamy dużo napięć. I zróbmy tak, że kolana opadną na bok, powiedzmy, że prawy. I teraz lewą rękę przenosimy za głowę. Ona może być ugięta. Kładziemy ją tak, żeby dotknąć, czy palcami, czy całą dłonią, czy jakąś częścią przedramienia. I próbujemy oddychać teraz tą uniesioną lewą stroną ciała. Wyobrażamy sobie, że tu mamy dłuższy kanał oddechu, że tą pierś mamy większą, że to płuco jest obszerniejsze. Powoli oddychamy. I będziemy robić taki ruch skrętu na bok. Przekręcamy się na prawo, lewa ręka płynie na prawą. Potem wracamy do tyłu i odkładamy lewą rękę w bok. I robimy kilka takich ruchów, rysując za sobą koło, skręcając się na bok, czyli w momencie, kiedy jesteśmy lewą ręką na prawej, to głowa jest na prawym boku. Potem wracamy płasko i robimy taki ruch. Kolana niewiele się zmieniają. Tutaj nie ma intencji, żeby kolanami poruszać. One będą poruszać się razem z tym ruchem kolistym, ale to będą niewielkie zmiany. Czyli kolana leżą, biodra skręcone, kołyszemy się, rysując fragment koła za głową. Nie musi być to na podłodze, możesz unieść rękę, jeśli ciężko Ci dotykać do podłogi. Zróbmy ostatni taki ruch na tą stronę. I wróćmy na plecy, rozkładając obie ręce mniej więcej na tej samej wysokości. Następnie przy wdechu unosimy kolana do góry, z wydechem puszczamy kolana w bok. Nie skręcamy głowy, patrzymy do sufitu. Oddychamy teraz prawą stroną ciała. Pełniejsze wdechy, głębsze wdechy. Ten bok jest dłuższy, ta pierś jest większa. To płuco jest obszerniejsze. I przenosimy prawą rękę za głowę, prostą bądź ugiętą. Układamy się tutaj wygodnie, tak żeby nie cierpieć, żeby nie ciągnęło w barku, żeby móc się zrelaksować i spokojnie, powoli oddychać. Robimy pełny wdech.
Wydech. I będziemy skręcać ciało, czyli teraz na lewą stronę. Kładziemy prawą rękę na lewej, wracamy na plecy, odkładamy w bok. I płyniemy sobie w rytmie oddechu, powoli, nie spieszymy się nigdzie. Masujemy górne plecy tym ruchem przechodzenia z boku na plecy. A masujemy bark, robiąc kolisty ruch, masujemy szyję, przekręcając głowę. Jesteśmy w takiej praktyce relaksu, odpuszczenia, wszystko się dzieje powoli i z jak najmniejszym udziałem siły. Ostatni nasz ruch na bok i wracamy do środka. Ręce szeroko, kolana na wdechu do góry, ręce do pośladków i podchodzimy stopami bliżej. Unosimy delikatnie biodra, odkładamy do podłogi tak, żeby było nam wygodnie. I będziemy unosić biodra do góry. Ręce na razie leżą. Wdech do góry powoli i wydech do podłogi. Nie spieszymy się w tych ruchach, staramy się zrobić je w długości wdechu i wydechu. Nie unosimy bioder za wysoko, żeby te ruchy nas nie spinały, żeby to było naturalne, przyjemne. I czujemy teraz masaż. Unosząc biodra do góry, masujemy górne plecy, zwiększymy to uczucie masażu, przenosząc kolejnym ruchem bioder do góry, ręce nad sobą odkładamy i wracamy z rękami, wracamy z biodrami. Trzy takie ruchy jeszcze. Do góry ręce i biodra w tym samym czasie i wracamy. I jeszcze dwa ruchy. Do góry, powoli, tak jak ruch, długość wdechu i wydechu. I ostatni raz do góry i wracamy. Następnie zrobimy kołyskę. Kierujemy uda do brzucha, w kierunku brzucha, kolana w kierunku klatki piersiowej. Chwytamy. Tak jak lubisz, chwyć, popraw sobie tą pozycję i delikatnie kołyszemy ciało na boki. Trochę w prawo, trochę w lewo. Tak żeby nie było lęku przewrócenia się na bok, tak żeby było to przyjemne i żeby czuć miękkość w tych ruchach. Czyli jeśli czujesz, że Twoje ciało jest twarde, to zrób małe, delikatne ruchy. I zatrzymujemy. Teraz kolana kierujemy sobie szerzej. Stopy też szeroko, luźno opadają. Stopy idą do góry. Kolana szeroko, stopy do góry. Nie muszą być tutaj uniesione do sufitu, mogą lekko opadać. Przekładamy ręce od środka, kolan, ud i chwytamy tam, gdzie jest nam wygodnie. Może być przy kolanach, może być troszkę wyżej. I będziemy robić takie ruchy, opuszczając stopy do pośladków i łącząc, i unosząc stopy do góry, rozsuwając. Do środka opuszczamy. Za każdym ruchem ręce mogą przesuwać się, dłonie mogą się przesuwać. Nie musimy trzymać kurczowo w jednym miejscu. Pozwalamy sobie na swobodę.
I obserwujemy, czy te ruchy są powtarzalne, czy zmieniamy swój zakres. Jesteśmy w bardzo powolnych ruchach, tak jak widać, i swobodnych, czyli nic na siłę. Jeśli masz małą otwartość w biodrach, nie możesz szeroko rozsunąć kolan, to zrób tyle, ile Ci ciało pozwala teraz. Jeszcze jeden ruch i odpoczniemy w kołysce, czyli kolana do środka, uda do dołu. Tutaj ugięcie, pochylenie bioder, ud może być mniejsze. Możesz trzymać na prostych nogach, na prostych rękach, przepraszam. To też będzie bardzo wygodne. I kilka ruchów kołyszących. Spokojny oddech. I przeturlamy się na bok, na prawy bądź lewy, tak żeby wstać przez bok, jak najmniej obciążyć plecy. I brzuch. Siadamy sobie w siadzie skrzyżnym bądź w klęku, tak jak lubisz. Poprawiamy ten siad, wydłużamy plecy, wyciągamy szyję do góry. I koliste ruchy. Rozbujajmy się delikatnie. Pamiętaj, że to jest sesja, która ma przynieść taki odpoczynek, więc te ruchy są powoli, jak najmniej siły. Można dodać jeszcze ruch głową. I w drugą stronę. Kołyszemy się. Tutaj fajnie też jest pomasować pośladki, czyli przenosić ciężar ciała z jednej strony na drugą, delikatnie nawet odrywając pośladki od podłogi. Bądź od łóżka, jeśli siedzisz na łóżku. Unosimy się do góry. Wydłużamy szyję, wyciągamy głowę. I unosimy ręce do góry i opuszczamy. Wdech do góry. Powoli, bez ciągnięcia, bez siły dużej, lekko ugięte, tak jak widać szeroko. I ostatni raz unosimy i opuszczamy. Wdech i wydech. Super. Teraz rozkładamy ręce szeroko, puszczamy takie skrzydła w dół i skręcamy się na boki, rozglądając się za ruchem. Ręce są szeroko, nie wysoko, ale tak, żeby nie przeszkadzały kolana w tych ruchach, więc ręce są ponad wysokością kolan. Jeśli kolana masz wysoko, to zawsze dobrze jest sprawdzić, czy wygodniej będzie na kostce albo na poduszce. Dobrze, i do środka. I robimy powoli skłon w przód, przechodząc dłońmi, tyle ile możesz. Ja lubię tutaj dodać taki ruch kołysania, wyciągania się delikatnie na boki. Daje to więcej możliwości, więcej swobody, ale też daje nam głębszy zakres, jeśli chodzi o skłon. Schodzimy tak głęboko, jak jest wygodnie. Niektórzy dotkną głową do podłogi, niektórzy będą jeszcze wyżej uniesieni niż ja teraz. Opadamy swobodnie, ale pilnujemy siadu, pilnujemy, żeby pośladki przytrzymać przy podłodze.
Przy macie, przy dywanie, tak żeby rozciągnąć, otworzyć troszkę uda, rozciągnąć biodra. Oddychamy sobie spokojnie. Można jeszcze puścić głowę i zrobić kilka ruchów na prawo, na lewo głową, bardzo swobodnych, żeby nie obciążać tym ruchem pleców, nie obciążać tym ruchem szyi. I zatrzymujemy głowę, wracamy do środka i zamieniamy splot nóg. Jeśli siedzisz w siadzie w klęku, to nie musisz nic zmieniać. Prostujemy plecy, wydłużamy plecy, wyciągamy szyję do góry. I przechodzimy z jednej strony na drugą, rysując nad sobą taką tęczę. Wyobrażamy sobie, że palce to flamastry i odbijając się z jednej strony na drugą, przechodzimy sobie łagodnie. I zatrzymamy się na jednym boku. Nie ciągniemy tej pozycji, nie wyciągamy ręki daleko. Raczej będziemy robić taki ruch otwierania, czyli kierujemy łokieć do góry, bark troszkę w tył, patrzymy nad sobą, jeśli się udaje. I wracamy do środka, przechodzimy do podparcia na drugiej dłoni, ręka do góry, zawsze możesz też przed twarzą puścić, jeśli ciężko Ci trzymać w górze. I ruch otwierania, tutaj kierujemy łokieć do góry, bark delikatnie w tył. I wracamy do środka. I robimy jeszcze raz skłon, żeby w drugim ułożeniu nóg powtórzyć te ruchy. Pochylamy się do przodu, delikatnie kołysząc ciałem, wyciągając w ten sposób tułów z miednicy, rozluźniając różne miejsca i puszczamy głowę, jeśli oczywiście to jest możliwe i wygodne. Głową też delikatne ruchy na boki. I podchodzimy do środka. Zrobimy krowę i kota, więc przechodzimy do klęku podpartego. Klękamy tak, żeby dłonie były pod barkami, a kolana pod pośladkami. Delikatnie będziemy się w tych ruchach przeciągać. Krowa, kiedy brzuch pochyla się do dołu, kot, kiedy plecy wyciągają się do góry. Przejdźmy tak jeszcze 3 razy. Wdech jest krowa, wydech kot. Wdech krowa, wydech kot. I ostatni ruch. Wdech krowa, wydech kot. Dobrze. Zrobimy sobie takie leżenie na boku. Wyciągamy lewą rękę do przodu. Tak delikatnie, ja bym powiedziała długość dłoni, czyli tu, gdzie kończy się prawa, zaczyna się lewa. I prawą kładziemy tam, gdzie była nasza ręka, dłoń lewa. Kładziemy się na boku, nie wyciągamy daleko tej pozycji. Tak leżymy, żeby być głową w środku, tułów opada, pośladki nad kolanami. Lewą ręką możemy podpierać tą pozycję, jeśli potrzebujemy asekurować głowę, bądź lewą rękę możemy puścić daleko do przodu i pogłębić długi lewy bok.
Robimy pełny wdech, powoli wypuszczamy powietrze. Wracamy lewą dłonią do twarzy, odpychamy się. Układamy dłonie pod barkami i dopiero później prawa dłoń do przodu, lewą wsuwamy pod bark, kładziemy się na boku głowy i jeśli mamy swobodę, wyciągamy prawą rękę nad głową do góry, do przodu, tak żeby rozciągnąć, wydłużyć, ale tak naturalnie, nie na siłę prawą stronę ciała. Robimy pełny wdech, wydech. Podchodzimy dłonią, odpychamy się, wchodzimy do klęku podpartego. I przechodzimy do pozycji siedzącej, siadamy sobie z nogami do przodu, kierujemy nogi przed sobą, układamy tak, żeby było wygodnie, jeśli trzeba, uginamy kolana. Dbamy o to, żeby znaleźć tutaj pion w pozycji siedzącej, więc jeśli z nogami prostymi czujesz, że Twoja pozycja jest lekko leżąca, to ugnij kolana. I ja teraz chyba zrobię z ugiętymi, tak żeby pokazać, że to jest możliwe, ale też żeby sobie zrobić komfort tej pozycji. I będzie skłon do przodu, wdech, ręce do góry i pochylamy się do przodu. Pochylamy się do przodu, opuszczając najpierw brzuch do ud, a potem ewentualnie klatkę piersiową i głowę. Oczywiście w pozycji z prostymi nogami będzie ta pozycja wyglądać inaczej, więc rób tak, jak czujesz. Szukamy tu rozluźnienia, nie ciągniemy się na siłę. Jeśli Twoje plecy są bardzo wygięte w łuk, czujesz, że za chwilę się rozerwą, to ugnij kolana. Zadbaj o to, żeby było Ci przyjemnie i żeby to nasze ułożenie było dla Ciebie relaksem, a nie walką z napięciami w ciele. Zrób kilka ruchów delikatnie głową na boki. Poczuj, jak wzdłuż tułowia, z przodu i z tyłu te ruchy głową pracują. I zatrzymaj ruch i unieś się do góry. Jeszcze przejdziemy na plecy. Położymy się ponownie, ponieważ taka dzisiaj leżąca sesja, tak jak powiedziałam. Kładziemy się na plecach z nogami prostymi bądź ugiętymi. Kładziemy sobie dłonie na brzuchu, tak żeby było wygodnie, mogą być równolegle, mogą być w jednej linii. Oddychamy powoli, tak żeby poczuć, czy brzuch oddycha. Jeśli jest taka możliwość, żeby oddychać głęboko aż do brzucha, żeby poczuć na wdechu, że brzuch rośnie, a z wydechem opada, to spróbuj tak oddychać. Każdy wydech nas przyciąga do podłogi. Każdy wydech powoduje, że się rozluźniamy delikatnie.
I prostujemy prawą nogę w podłodze. Lewa ugięta, więc jeśli była prosta, to uginamy. Unosimy lewą nogę do góry. Taki kąt mniej więcej 90 stopni. Chwytamy prawą ręką z boku uda. Lepiej nie za kolano, troszkę wyżej. I zamykamy sobie tą pozycję. Kierujemy lewą nogę w prawo, a lewa ręka dobrze by było, jakby gdzieś opadła z boku, żeby nas przytrzymać. Nie ciągniemy kolana do podłogi. Teraz widać, że mam nogę bardzo wysoko. Nie ciągnę na siłę. Pozwalam, żeby ta noga wisiała. Delikatnie rozciągam tutaj bok, pośladek, biodro, udo. Stopa raczej wisząca, nie trzymamy na górze, w górze stopy. Pozwalamy, żeby stopa gdzieś zwisła, zawisła, obciążyła nam jeszcze tą nogę zgiętą. Głowa do sufitu, oddychamy powoli, próbując zmieścić powietrze w tych miejscach najmniej skręconych. I wracamy do środka. Zamieniamy nogi, przekładamy teraz lewa prosta, prawa ugięta, prawe kolano do góry, chwytamy lewą dłonią, z boku gdzieś, zabieramy na lewą stronę i prawą rękę puszczamy sobie w bok, tak żeby przytwierdzić, zablokować tą pozycję w podłodze, żeby nie było lęku, że za chwilę się przewrócę, uderzę kolanem w podłogę. I oddycham. Szukam miejsca w ciele, gdzie mogę zmieścić powietrze, czyli tam, gdzie jest najmniej skręcone. I wracam do środka, stawiam obie stopy na macie, dłonie kładę przy pośladkach, unoszę biodra do góry na jeden raz i wracam. I uniesiemy sobie nogi do góry jeszcze. Kierujemy uda do brzucha, podkładamy dłonie pod pośladki albo kciuki i unosimy nogi do góry. Tak. Znajdujemy sobie tutaj komfort, dłonie pomagają odciążyć brzuch i plecy. I poruszajmy stopami, różne ruchy, koła, bądź takie przeciągania, albo to i to, jak czujesz, zrób tak, żeby było wygodnie, przyjemnie, żeby nic nie bolało. Nogi lekko ugięte, żeby już było to nasze leżenie takim wyciszającym, rozluźniającym stanem. I odpuszczamy. Kolana opadają, otulamy dłońmi, tak żeby było wygodnie. Delikatne ruchy bujania na boki, bądź całkowicie zatrzymujemy ciało i wtedy trwamy w kołysce i doświadczamy tego, co się dzieje, takiego delikatnego rozciągnięcia, ale też skurczenia, jeśli chodzi o przód tułowia.
I zrobimy sobie krótki relaks. Odstawiamy stopy, kładziemy nogi prosto bądź zostawiamy ugięte. Ręce kładziemy tam, gdzie ciało woła. Może z boku, może nie na ciele. Zamykamy oczy i czujemy, jak oddech płynie przez ciało. Wdech i wydech. Pozwalamy, żeby teraz to nasze ciało prowadziło oddech, nie głowa. Nie kierujemy powietrza w konkretne miejsca, chyba że jest taka potrzeba, że coś jeszcze woła o rozluźnienie, to wtedy można pooddychać do tych miejsc. Jeśli robisz tą praktykę przed snem, to poleż tak długo, jak czujesz. Wyciszaj się oddechem, spokojem w ciele, zatrzymaniem. Jeśli to jest praktyka o innej porze dnia, to zdecyduj, czy chcesz dłużej poleżeć w relaksie, czy ciało już odpoczęło, zrelaksowało się i chcesz już wstać. Jeśli tak, to przekręć się na bok. Pamiętaj, żeby zawsze wstawać z pozycji leżących przez bok. Najmniej wtedy obciążamy plecy. Poczuj, jak oddychasz, zrób taki właśnie wydech pełniejszy, taki rozluźniający. Odpuść sobie barki w dół, poruszaj głową. Dziękuję Ci za dzisiaj. Jeśli to była praktyka przed snem, to dobrej nocy, a jeśli w ciągu dnia, to dobrego dnia. Do zobaczenia na macie.